Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam webasto, jakie mam założone w garażu. Jest to chińskie webasto. Załączamy pomału. Mhm. Zostało uruchomione. Tu widzimy także rurę, z którego wydobywa się ciepłe powietrze podczas pracy. Jest to budowane w, można powiedzieć, taką skrzynkę metalową. Na dole się znajduje webasto, na górze znajduje się zbiornik z paliwem. Od dołu wychodzi przewód, który zaciąga i powietrze czyste oraz wydech, który podłączyłem do kaloryfera, a z kaloryfera wychodzi on na zewnątrz. Pojemność zbiornika w nim wynosi około pięciu litrów. Tu jest panel sterowania. Jest to urządzenie nawet ciekawe, bo garaż ma powierzchnię około trzydziestu do trzydziestu pięciu metrów kwadratowych, to przy zamkniętych drzwiach i tam <clears throat> temperaturze na zewnątrz to około jedenastu do piętnastu stopni nawet można uzyskać ciepła. Do urządzenia jest również pilot zdalnego sterowania. Obecnie został w pudełku, więc go nie pokażę, ale przy, w zestawach występuje jako z pilotem. Temperatura regulowana jest poprzez właśnie szybkość nawiewu. I cóż, zużycie około pół litra oleju napędowego na godzinę. Także na moje potrzeby bardzo fajnie się to składa wszystko. Zasilanie dwanaście woltów do dwudziestu czterech, bo tam można nawet dwadzieścia cztery wolty zapodać. Także Można go zakładać również do innych sprzętów, czy to dwunasto, zasilane dwunastowoltowo, czy dwudziestocztero, lub przez jakiś tam przetwornicę, czy zasilacz komputerowy do właśnie w pomieszczeniu gospodarczym. No właśnie, już patrzę, czy jest, czy ciepło leci.